Hej wszystkim, z tej strony Diz. Właśnie jak widzicie, gram w Crysis trójkę Beta. Na początku myślałem, że tego nie nagram, ale jednak nagrałem, bo sterowniki A M D poprawiły wydajność gry, albo wydajność mojej karty raczej. I teraz z trzydziestu F P S ów stało się sześćdziesiąt F P S ów. To jest Crash Site, czyli ten tryb gry, który mieliśmy okazję grać w poprzedniej wersji beta, którą wypuściło już dawno Crysis, kiedy już wychodził Crysis dwa. Pamiętam, jak w nią grałem, pamiętam, jak wtedy myślałem, że trzeba wymienić kartę graficzną. Tym razem tak nie myślę, bo powiedzmy sobie szczerze, e, ta gra nie ma wyższych wymagań niż e, poprzedni Crysis, ale wymaga więcej gry z połowej na pewno niż poprzednia wersja, dlatego że pamiętam, jak jedną z gier grałem tutaj i myślałem sobie, o, mam dobre staty, pewnie zaraz wygramy, patrzę na statystyki. O! Nie wygraliśmy niestety wtedy. Niestety, niestety, niestety. Na szczęście mój program do nagrywania nie zabiera mi ani trochę F P S-ów, więc widzicie tak naprawdę obraz identyczny, jaki ja widzę. No, poza tym, że macie pewnie mniejszą rozdzielczość. Oj, dwóch naraz zabiłem, jaka szkoda. Ostatnim razem był na mnie vote kick robione, że cheaty, cheaty i cheaty, ale tak sobie myślę, jakie cheaty? Już od razu cheaty można do tej gry mieć? To byłoby coś normalnie. No tak, pierwsze moje wrażenia są takie jak Claymana, bo mieliśmy okazję pogadać na Steamie, bo go złapałem w końcu. Chciałem się go spytać, czy warto to grać, czy nie. On powiedział, że warto, to go posłuchałem. I jak widzicie, no, mi się gra podoba, jest typowa gra czerwoni kontra niebiescy. Tutaj brakuje mi tylko D M-a, na którym bym na pewno mógł sobie wyczaić wszystkie miejsca, bo Crash Site do tego się zbytnio nie nadaje. Więc się musimy skupić właśnie na punktach do zdobycia. To jest typowa dominacja. Gracze Koda pewnie ją, mm, gracze Koda pewnie tu się bardzo dobrze rozgościli, gdyż trochę mm, rozmiarem mapy przypominają mapy Koda, mimo wszystko jest tutaj teren bardziej otwarty, ale tutaj trzeba grać teamowo. Tutaj nie jest jak w Kodzie, że wygramy grając samemu bądź dwójkę, tutaj trzeba grać całym teamem, cały team tutaj wygrywa grę. To dzięki pracy całej drużyny mamy szansę na... Oj, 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 oj. Tak, recoil tutaj też jest zbyt przesadzony, tak jakby. Znaczy przesadzony, jest dla mnie idealny wprost, bo w końcu nie tylko fart się tu liczy, ale również umiejętności korzystania z broni. Korzystanie z broni w grze jest takie proste w niektórych grach. Na szczęście tutaj jest to trochę utrudnione. Oczywiście to zależy od preferencji. Dla mnie jest trochę utrudnione, jestem przyzwyczajony do innych gier, w innych grach inaczej się zupełnie gra niż tu. Mamy oczywiście do wyboru mnóstwo, no mnóstwo, za dużo powiedziane, ale mamy do wyboru kilka broni dodatkowych, które możemy znaleźć na mapie. Nie znam dokładnie ich nazw, gdyż nie znam się do, na Crysisie, oczywiście nie jestem jego fanem, takim wiecie, o, Crysis only, ale lubię sobie pograć sobie w Crysisa, na pewno przejdę kampanię, będzie na moim... O, o, na moim kanale. Na razie lepiej ulotnijmy się stąd. Właśnie ten duży pojazd jest do zdobycia.
Do zdobycia, do zdobycia, do zdobycia na mapie, kiedy tam się pojawia. E, najczęściej dostaje jego drużyna wygrywająca. Najczęściej obok nich się respi, tak zauważyłem. My, nasza drużyna akurat chwilowo przegrywa ten mecz, ale my się nie damy, my się nie damy. Zaraz tutaj poniszczymy gnojca, o, o. Ja stąd spadam. Nie mam zamiaru się bić z robotem sam na sam. E, może mnie nie zauważy, może mnie nie zauważy, może mnie nie zauważy. Nie zauważył mnie. Okej, spadam stąd. Tu. Tu gdzieś był wróg chyba. Oj, mamy cię wrogu, wrogu nas. Ja mam dziesiąty level, więc jest git. Mam jedną z lepszych broni aktualnie dostępnych na demo. Mało energii to nie jest zbyt dobry znak. Asysta plus sześćdziesiąt jeden za zabicie robota. To jest to, to jest to, moi mili. Mm. Następny odcinek nagram Hunter. Hunter jest świetnym trybem gry, że tak powiem. Mm, bardzo mnie czarował, ale bardzo mi przypomina Alien versus Predator pod jakimś względem. Wiecie, jestem niewidzialny cały czas, mam łuk, który zabija na hita. Chociaż Hunter mógłbym bardziej powiedzieć, że to jest taki zombie mod, tylko w stylu Crysisa. I nie zamieniam się w zombie, tylko w krwiożerczych hunterów, łowców. Czasami trzeba strzelić z biodra, ale w tej grze strzelanie z biodra równa się. Tu i tak trzeba dużo amunicji z... wykorzystać. Tak, tu się dwa razy zrespiłem, myślałem, że ktoś na mnie skacze przez to. Tak, wracając do amunicji. Tutaj dużo z amunicji się wykorzystuje też, żeby zabić przeciwnika. No niestety, ale wiadomo, jesteśmy nad ludźmi, nanotechnologia i tak dalej, nanozbroje, znaczy nanozbroje, nanotechnologicznie wykonane zbroje. Ale właśnie, lepiej tutaj przycelować jak w kodzie, dlatego że... Ajajaj. I to był mój błąd, za nie, nie, nie puściłem spustu i prrr, poleciało wszystko do góry. Dużo życia chyba miał? Nie, miał tyle co ja pod koniec, więc była duża szansa, że to wygram. Ale wracając w końcu do tej amunicji, bo w końcu tego nie skończę, to jak właśnie mówiłem, nie strzelajcie z biodra, nie opłaca się, chyba że macie shotguna, który jest w tej grze tak O P, że macie czterech przeciwników, czterech lecicie tak po kolei, bum, bum, bum. O, patrzcie, tu mamy przykład tej jednej z broni, którą możemy dostać podczas gry. Nasz radar się chyba trochę zlepił. To są przeciwnicy. A, to jest miotacz ognia, trololo. Którego źle wykorzystałem, bo tak się z niego nie korzystam. Wprawdzie miałem pierwszy raz ten miotacz ognia. Najlepszy jest na tej drugiej mapce, to jest aktualnie muzeum, a tamta druga to coś z lotniskiem chyba związane było. Grałem już na tych dwóch mapach, myślałem, że przynajmniej będzie ten deathmatch, żeby zobaczyć co, gdzie i jak się tutaj dzieje. Statów złych nie mam, tak sądzę, jak na jeden dzień grania, bo to jest jeden dzień grania tak naprawdę. A! Tutaj jest świetna pozycja dla snajpera. Tutaj raz siedziałem, to wybiłem dziesięciu pod rząd bez umierania. Ale no wiadomo, snajpera w końcu trzeba zniszczyć. Kamperzy w tej grze nie mają żadnych szans, bo po chwili zostają zniszczeni, bo respy są tutaj tak zrobione, że kamperzy nie mają szans, po prostu. Mm, kamper jest tutaj po prostu dodatkowym fragiem.
Jednak przeszkadza mi tutaj jedno. Właśnie to z amunicją, że trzeba tyle w głowę celować, żeby kolesia zabić. To jest naprawdę irytujące po czasie. To, że tam fajnie zabijemy kogoś, jest z tego satysfakcja większa po tym, jak zabijemy go dzięki naszym skillsom. Ale no... Wo, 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 wo. Bicie z łokcia, tak jakby z łokcia mogę to powiedzieć, że to jest bicie. Jest tutaj takie też, jak w kodzie. Jedna kosa, jeden dead. Znaczy, jeden, jedną kosą możemy tutaj zabić. Kosą, wiecie o co chodzi. Walenie z kolby. Ale tylko wtedy, kiedy mamy energię chyba, bo to jest one shot na kiedy mamy energię. Zabiłem go w powietrzu? Nie. Oj, zabiłem go w powietrzu. Mid air kill. pięćdziesiąt punktów dodatkowych. Dość przyjemnie się tutaj gra, jeżeli chodzi o... Oj, multikill będzie duży. Jest double kill, mamy double kill. Przechodzę dalej i mamy kolejnych przeciwników tutaj gotowych do zabicia. Maximum armor, support bonus. Nie wiem jeszcze, gdzie tutaj się w których miejscach używa bonusu. Mam nadzieję, że w końcu to sobie rozszyfruję albo w końcu wejdę do ustawień, żeby to sprawdzić. Patrzcie, to jest piękne. Bierzemy sobie broń. V to detach. I właśnie staliśmy się super O P. Możemy zrobić wszystko. Tylko pole-, nie polecam wam spadania w dół z tą bronią. To często wiąże się z tym, że umieramy. Oj, słyszałem przeciwnika gdzieś tutaj. Chyba gdzieś tu będzie wchodził zaraz. Uhuhu, nic nie widzę. Nic nie słyszę. Biorąc pod uwagę ilość przeciwników, sądzę, że oni gdzieś tutaj są. O! Oj, no, oj, zabili mnie. Wolę jednak biegać ze zwykłym pseudo-kałaszem, bo oczywiście kałaszów w grze nie zabraknie, nie wiem, jak się moja broń dokładnie nazywa, ale przypomina kałasza. Wszystko, co ma wygiętą, wygięty magazynek, przypomina mi kałasza. Oj, surprise, motherfucker! I to była kolejna broń, którą można znaleźć tutaj. Fajnym eventem ostatnim razem zna-, było to, że patrzę, o, helikopter tu przyleciał, o, helikopter spadł. I tak sobie myślę, what the fuck? Gdzie są przeciwnicy, moi mili? Gdzie są przeciwnicy? O! Asysta. Oj, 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 oj. O, zabiłem na szczęście go. Ten dźwięk e, mówi nam o tym, że jesteśmy blisko wroga, który jest niewidzialny. To on, ten sam dźwięk jesteśmy... jest nam serwowany podczas gry Self-kill. Podczas gry w trybie Hunter, gdzie wszyscy są niewidzialni, poza celem. Mamy tam ile tam? Pół minuty, żeby uciec. Tylko jest jeden taki minus, że tutaj trzeba przeżyć w trybie Hunter, a fajniejsze byłoby to, gdyby na przykład cel miał dojść do jakiegoś punktu, cel raczej. Jedna minuta pozostała, a my przegrywamy, więc trzeba się spiąć, trzeba razem tutaj iść na te punkty i wygrywać.
Mam nadzieję, że... O, idealnie granata rzuciłem, idealnie granata rzuciłem. Mam nadzieję, że w niego trafi granat. Nie trafił w niego granat. Jest, trafił w niego granat. Albo ja go zabiłem już normalną bronią. Aaaa! Niestety, ja się musiałem w końcu poddać, bo sam nie dam rady, ale jest jeszcze czas, jest jeszcze czas, żeby zdobyć punkty, aby ich pokonać, to jest to. O nie, oni mają już ich ten punkt zdobyty, to znaczy, że już nie mamy szans tak naprawdę. <laughs> Będziemy musieli skończyć odcinek, jak przegramy. Ale jutro wam zaserwuję kolejny film z Crysisa Bety. Wygramy to! Nie, nie wygramy tego. Widzicie, jak się czołgał? To jest też fajne, patrzcie. Taki jebłot. Two, one, defeated. No, bardzo mi się podobają komentarze w tej grze, które są nam tutaj dawane.
They didn't deserve that victory.
To jest, to jest nawet fajne, wam powiem, to jest fajne.
Your field work was excellent.
Ogólnie mam fajne wrażenia z tej gry. Na początku miałem złe nastawienie do niej, tak jak po Crysisie dwójce, ale teraz jest fajnie. Wystawiam tej grze plusik. Oczywiście to jest beta, więc na razie nic więcej nie zrobimy. No, staty najlepsze oczywiście. Mogę mieć więcej. O, disowskyy jest na... A nie, to jest match highlights, takie coś tu jest pod koniec. Czyli nasze najlepsze akcje, bądź jeden z akcji, które przeprowadziliśmy. Ale to na razie tyle z Crysisa. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam was do gry, bo fajnie się gra. Oczywiście trzeba mieć sprzęt z NASA. Ale to na razie tyle, więc po! Do zobaczenia kolejnym razem.